Damian będzie największym wyzwaniem w mojej karierze. Tutaj federacja postawiła mi bardzo wysoko poprzeczkę, ale ja nie boję się takich walk. Chcę się piąć po tej drabince jak najwyżej.
Ale ruszył Harry! Od razu! Ale bomba od Harry'ego!
Harry się nie boi, Harry nie kalkuluje. Cenimy takich zawodników, którzy sami domagają się od nas podnoszenia poprzeczki coraz wyżej.
Kim jest Łukasz Charzewski? Łukasz Charzewski jest ciężko pracującym zawodnikiem, który w swojej głowie ma bardzo wysokie cele i bardzo wysoko zawiesza sobie poprzeczki i myślę, że żaden Lapilus nie jest w stanie go zatrzymać.
Łukasz Charzewski! Trzecia runda, poddanie! I to jak widowiskowe!
Bardzo dużo przyjąłem w walce z Kacprem Formelą i do dzisiaj to poniekąd odczuwam, ale wyciągnąłem bardzo dużo wniosków. Teraz wiem, że całej kariery nie pociągnę na grapplingu i na zapasach.
Pamiętam pojedynek Łukasza z Formelą. To był wspaniały bój, ale jestem przekonany, że ta walka będzie jeszcze lepsza.
Mój przeciwnik jest bardzo doświadczonym i bardzo mocnym zawodnikiem, ale chciałbym na nim poprawić swój rekord obaleń w Fenie. Linie lotnicze z Kamiennej Góry? Damian, czekam na Ciebie.